Spocona wyjeżdżam z Bogoty i mam nadzieję, że zdążę na autobus, bo straszny ruch na mieście, jak zwykle. Ostatni raz się telepie i zawaliłam, bo nie miałam naładowanej karty, ale babeczka mnie poratowała. Chyba znalazłam za pierwszym razem, pierwszym wejściem. Chyba tak. Idę się pytać o bilet. Jadę na pustynię. Zapłaciłam pięćdziesiąt sześć, w necie pisało pięćdziesiąt pięć i autobus jedzie o godzinie ósmej, a nie w pół do ósmej, także mam godzinkę. I zaraz tutaj mi powiedziała, że mam się kierować, zobaczyć co tu jeszcze dojść. Ale się spinałam. To wygląda poczekalnia. Tym o ósmej jadę, ale widzę, że one tutaj jadą co godzinę. W necie nie pisało. W necie pisało, że o dziesiątej jedzie. O dziewiątej bym też złapała. Będę wcześniej, przynajmniej raz. Za kibel tutaj tysiąc dwieście kasują. Na szczęście nie muszę. I spoko, bo mają wodę, którą można pić tutaj obok bankomatu. A to jest e, przystanek Norte, bo tutaj są dwa w Bogocie. Ale ja na ten mam bliżej. Takie słodkości mają, ale to pieczywo naprawdę jest twarde. I można się obkupić, na pewno jest troszkę drożej niż na mieście. Kasyna w Kolumbii też są wszędzie. Myślę, że już ładują. A tu jest jeszcze Wipowski obok. Jezus. Dają takie coś na bagaż. Już spakowałam. Dzisiaj nie zamkłam. I coś mi popędzali. Już mam wsiadać. Czeka mnie długi przejazd. Ponad coś koło ośmiu godzin. Dawno nie jechałam. Zobaczymy, jak się będę czuła. Żołądek tak sobie, ale coś zjadłam rano. Tu się tak śpieszyłam. I tutaj dziwnie, bo nie ma, albo nie dojrzałam puerty, tylko numer autobusu i się jedzie do autobusu. Wygląda dość wygodnie, ale nie ma ładowania. Trudno, mam ziemniaka.
Godzina minęła, a ja jeszcze jestem w Bogocie. Tak myślałam, bo w Medellin było podobnie. Tutaj, żeby przejechać z jednego terminala na drugi, ponad godzinę. I myślę, że zanim się doładują, to jeszcze minie chwila. I autobus jest prawie pełny. O. No nic. <laughs> Także tutaj zajmuje mnóstwo czasu przejechanie z samego miasta. I stoimy na drugim terminalu. Jest dziewiąta, po dziewiątej.
Wleczymy się. To znaczy teraz stoimy. I się cieplej zrobiło, a normalnie tak mnie gnali na ostatnim przystanku. Uff. Szybko, szybko. Teraz stoją. Nigdy człowiek nie wie. Ale nie ma przerwy jakiejś takiej jedzeniowej, tylko zbierają ludzi. I się już trzeci raz przesiadłam. Bo cały ciągle cisnę się z człowiekiem, a jeszcze chyba z trzy godziny. Mam nadzieję, że zanim się nie ściemni, dojadę długo. Po drodze jest cała masa robót drogowych. Ale teren bardzo fajny i po tym, co ja w ostatnim czasie ciągle widziałam, czyli beton, to rzeczywiście jest odmiana. Bo zielono, wodospady, rzeki, także w miarę. Zobaczę, jak dojadę. Chyba nie dojadę w te siedem i pół godziny. Muszę patrzeć na mapę, gdzie on dojedzie. Myślę, że do Neivi, a potem będę musiała dybać bliżej tej pustyni. A specjalnie zrobiłam w tym kierunku, żeby było coś widać, nic nie widać. I obmyślam, co dalej, bo ja muszę się ewakuować z Kolumbii za niedługo. Dokładnie za piętnaście dni. Dlatego jadę w kierunku granicy. A wczoraj siedzę w restauracji i widzę, że tam lawiny błotne schodzą. I dobrze, że nie na Cali odbiłam, bo bym teraz miała problem, bo widziałam, że ludzie tam w Pasto i wszędzie zostali na dworcach stać. A teraz autobus pruje, a wcześniej się tak wlókł, naprawdę trzydzieści na godzinę, że myślałam, że rowerem bym była szybciej, naprawdę. No na dwieście osiemdziesiąt trzy kilometry. Ja jestem pół dnia w drodze. Kolumbia. I obmyślam, czy nie zostać w Neivi, bo tam widzę w miarę pokoje, ale net nie śmiga. Ale chyba nie, bo pojadę do tej miejscowości pod tą pustynią na co najmniej dwa dni. Uderzę na pustynię, a potem zobaczę, co dalej. Bo będę zjeżdżać do Mocoa, Pasto i to będzie koniec Kolumbii.
Ale nie mówię nie, bo nie wiem, jak będzie w Ekwadorze. To znaczy ja już byłam w Ekwadorze, a potem nie wiem. Coś tam już oglądałam, ale nie wiem, czy nie będę wracać się na Kolumbię. Zobaczymy. Ale fajna rzeka za oknem. <laughs> Przegapiłam. Nie wiem, czy to pola z ryżem, czy... Wyglądają jak pola z ryżem. Za oknem. A pojadę dzisiaj do takich hosteli, takich sobie, myślę, ale one są bliżej położone w pustyni. To mi lepiej tak się chyba dostać. Tak chyba zrobię. Przeboleję dwa dni, a potem będę myśleć i czy się wracać do tej miejscowości Newi, czy przejść dalej. Hmm? Bo jak teraz pojadę, to będę widzieć, jak wygląda ta Newia, czy mi się będzie podobać. Bo na zdjęciach to tak, to znaczy na Google Maps niezbyt wygląda. To wielkie miasto znowu. A ta Villavieja powinna lepiej wyglądać, zobaczymy. Ale hostele tam takie niezbyt z tego, co widzę. I <laughs> nie wiem, jak się dostać na tą pustynię. Możliwe, że z buta pójdę. Taki plan mam. <laughs> Bo z tego, co tam wyczytałam w netach, to sobie kasują nie wiadomo ile, ale piszą, że tam bardzo gorąco. Zobaczymy, czy tak gorąco. Dla mnie też, bo już chodziłam po różnych miejscach gorących i żyję. No mam nadzieję, że widzicie, ale tak się przeprawia tutaj przez rzeki. Podobnie jest też i w Azji. Tak się zastanawiam, bo tutaj na Google Maps nie widać, ale na Maps mi widać, że przez tą rzekę się przeprawi człowiek. I niedaleko jest miejscowość, do której zmierzam, a jak ten autobusem dalej pojadę, to dwie godziny jeszcze mam. Ha. No nic, jadę do Neivi, a potem będę dalej myśleć. Może zostanę tam i chmury idą. I fajna pogoda.
Dojechałam po tylu godzinach i teraz muszę się jeszcze przemieścić godzinkę. I tutaj w tym, jakbyście szukali na Villavieja, zakupicie bilet. Tak wygląda bilet. Dziesiątkę zapłaciłam i za trzy minuty jadę dalej. Czekam na odjazd. Sklepiki tu są, nic nie jadłam. To znaczy to, co spakowane miałam. Także na tą trasę spakujcie sobie, chociaż jak wyskakują, to możecie kupić. Chyba gość już się pluje. Pan tutaj nagania i pani też mówi, że pasażerowie mają wsiadać, więc ja się też pakuję. Mam nadzieję, że coś widać, bo ciemno pod słońce. I ciepło tu straszliwie. Buenas. Gracias. Si. Ha, tu gdzieś mamy iść. Będą jakieś takie zbierane. A, on mówi, że to... Ach, to zbierane. A to pójdzie na dach. A muszę spakować, bo się ubrudzi, coś czuję. Piąta, po piątej. Dojechałam. Już się rozgościłam, ale idę szukać noclegu. Nie widzę tu żadnych restauracji. Na rynku głównym wylądowałam. I komar żre. A to, co skrzeczy, to papuszki. Naprawdę fajne są tutaj.